Trwają przymiarki do budowy wielkopowierzchniowego sklepu w Ełku. Byłby to obiekt o powierzchni sprzedaży wynoszącej 9000 m2, usytuowany na prywatnym terenie w sąsiedztwie strefy ekonomicznej. Do władz miasta przyjeżdżał już w tej sprawie inwestor z Białegostoku.
Z takimi wiadomościami, że zamierza otworzyć na swoim tym terenie sklep, można powiedzieć, ogrodniczo domowy, czyli dom, ogród, wszystkie materiały do tego potrzebne.
Początkowo w rozmowach była mowa o małym sklepie, zaś jego docelowa powierzchnia ma wynosić prawie hektar. Ale to nie koniec planów firmy zainteresowanej budową obiektu handlowego.
Ten sam inwestor zamierza kupić także sąsiednią działkę i na tej sąsiedniej działce jeszcze powiększyć swoją powierzchnię sprzedażną i wprowadzić nowe działy sprzedaży. Chodzi tutaj o artykuły RTV, AGD, artykuły odzieżowe, obuwnicze, a więc bardzo szeroka gama sprzedaży.
Pracować tam będzie około 350 osób, ale do tego jeszcze daleka droga. Jeśli inwestor złoży wniosek o budowę, to miasto będzie musiało wydać opinię, czy tak wielkie tereny sprzedaży mogą powstać. Czyli wniosek trafi do radnych.
Jeżeli opinia Rady Miasta byłaby opinią pozytywną, dalej powinna być opinia marszałka, czyli Sejmiku Wojewódzkiego naszego województwa i dopiero wtedy można mówić o tym, że takie obiekty tam powstaną. Jest to kwestia przyszłości.
Handel w Ełku ma się świetnie. Obok sklepów, w które zaangażowany jest lokalny kapitał, powstają obiekty, których właścicielami są osoby spoza Ełku. Dominują tu dyskonty spożywcze, ale powierzchnia żadnego z nich nie przekracza 2000 metrów. Planowany obiekt ma być prawie 5 razy większy od Kauflandu, pierwszego wielkiego sklepu w Ełku. A wychodzi na to, że powstawać mogą kolejne.
Co pewien czas jesteśmy, że tak powiem, odwiedzani przez różne firmy, które szukają miejsca na postawienie tutaj swoich obiektów, firmy handlowe. No ale są to tylko rozmowy, prawda? Zainteresowanie jest, my pokazujemy, które tereny ewentualnie mogłyby te firmy nabyć.
Czy jest szansa, że Ełk mógłby zostać ośrodkiem handlowym na miarę miast wojewódzkich? Zdaniem wiceprezydenta tak.
Wokół Ełku mieszka około 150 tysięcy mieszkańców i oni by nie musieli jeździć dalej, czy do Białegostoku, czy do Olsztyna, tylko by mieli tutaj praktycznie w swoim miejscu zamieszkania możliwość dokonywania takich zakupów.
Zapytaliśmy, co na ten temat sądzą mieszkańcy.
Myślę, że właśnie się przydałoby coś takiego większego u nas w Ełku.
Większe nie, bo wystarczy teraz to, co mamy. Nabudowano jest tych Biedronek jest kilka, ten sklep duży, tam na Sikorskiego duży sklep. Także na to ilość mieszkańców wystarczająco.
Dla Ełku to za dużo. Ale natomiast z zewnątrz jak biorąc, bo przyjeżdżają, to ja widzę na giełdę, jak przyjeżdżają masę ludzi, to tutaj obroty mają.
Ludzie chętnie się zaopatrują w takich dużych sklepach, dlatego że w małych tych to jednak są dużo wyższe ceny. Każdy grosik liczy.
Bez względu na to, ile nowych sklepów powstanie w Ełku, to o ich zyskach i tak zdecydują klienci.